No cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale Zdrapki. W dzisiejszym odcinku szybkie 50. Tak jak widzieliście sobotni odcinek, miałem 5 zdrapek. Oto te właśnie. I miałem tam wygraną 50 zł w jednej. Jedna była szczęśliwa i to ostatnia, nie? Tak mnie trzymało to w napięciu i dopiero ostatnia pokazała mi w bonusie 50 zł. I co obiecałem? Obiecałem, że kupię na niedzielę, czy na dzisiaj kolejne szybkie 50. A więc kupiłem 20 sztuk. I no, obiecałem 25, nie? Że za 5 kupię. Ale dowiedziałem się, no niby taki przesąd jest, że za całą wygraną się nie kupuje losów, czy tam totolotków, czy kuponów, czy no zdrapek. Więc nie kupiłem za wszystko, kupiłem za 40 zł i mam 20 zdrapek. I teraz tak, kupiłem 10 sztuk od 1 do 10 po kolei. I teraz z prawej strony mam 5 czterdziestek, czyli od 47 do 40 i no są mieszane. Takie tam mieszane. Nie są po kolei. I z lewej strony mam 90 od 91 do 99 i też nie są takie po kolei, nie? No nie ma 42, nie ma 92, nie ma 94, nie ma 96, 98 nie ma. Także rozumiecie, o co chodzi. I to co, zaczynamy, nie? Od czego zaczynamy? Od 40? Ja bym zaczął od chyba 40. Nie? No. To sobie dołożymy, to sobie dołożymy. Sobie zaczniemy od 40. Od najmniejszej, czyli od 40. 4, 0. Sobie może przybliżę trochę tutaj was. O, żeby było pięknie widzieć. Odcinek może być długi. Także jak ktoś nie wytrzyma, to trudno, nie? Drapiemy, patrzymy, czy tam jest. Mam nadzieję, że nie będzie szwankować mi kamera. Będzie ładnie widać. 50 tysięcy. Szukamy trzech identycznych kwot. 50. 50. O, to mamy jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6. Czyli 50 będzie? Jeszcze jedna 50 i wygraliśmy 500.
4. 50 tysięcy, czyli mamy 2,50 złotych i 2,50 tysięcy. Emocje są. Ja czuję. 2. Stówka. I co to będzie? 5 dych? 2 złote. Także tutaj mamy pusto. Nie ma trzech identycznych kwot. I w bonusie mamy ile? Albo co mamy w ogóle? Worek? Worek. Worek tam nic nie daje, bo szukamy kwoty 50 zł, nie? Tak w ostatnim odcinku. I w innych odcinkach. To 40, numer 40 idzie na bok. Bierzemy sobie 42. Sprawdzamy, co to tutaj. 4. 500. A nie pokazałem wam tych. Zaraz wrócimy na tamtej. 500. 4. O, jeszcze jedna czwórka będzie 4 zł. Stówka. O, tak może lepiej będzie. 4 mamy. Mamy 4 zł wygrane. Są 3 kwoty. 50. 50 tysięcy. 2 złote i 500 zł. Czyli mamy 4 złote, a w bonusie raczej nic nie będzie. Worek. Worek. Czyli mamy tu wygraną 4 złote, nie jest najgorzej. Dwie zdrapki się wróciły. Ale tu można wygrać 100 zł, nie? I teraz tak. Nie wiem, czy to jest możliwe, żeby tu było powiedzmy 50 zł do wygrania i tutaj. Albo chodzi o to 100 zł. Nie wiem, zobaczymy. Także wygrana jest. Pokażę kontrolne. BB, tak będzie? Tak. 3 razy B. Wygrana jest. A tutaj jakie były kontrolne w tej przegranej 40 F, F, B, N. Dobrze, ta jest przegrana. Czyli tą sobie kładę tu, tą tutaj. Wygraną obok. I przechodzimy do kolejnej. 43. Tak. Co my tu mamy? 500 zł. 4 zł. 50 tysięcy. 100 zł. 100 zł. 50. Widać? Widać. 4 zł. To jeszcze jedna stówka będzie.
500 zł. Jedna, tu będzie albo stówka, albo stówka, albo 500. Co? Albo 4. Jest 50. 50. Także mamy 2, 2 i tutaj mamy 2 i tu mamy 2, także nie ma nic. A w bonusie mamy pieniądze, dukaty. Także przegrana zdrapka i mamy X, J, M, J, N. Przegrana zdrapka. Czyli zdrapka przegrana nie dla przegranych. Kolejna to będzie 45. 4. 4. 4, 4, 4. Tu mamy stówkę. 2 złote. Stówka kolejna. To jeszcze jedna, nie? 2 złote. O. 2, 2, 2 i teraz co tu będzie? Czy wygramy coś? 2 złote wygraliśmy. Jest trzecie 2 złote. Wygraliśmy 2 złote. 50 tysięcy i tutaj jest kolejne 50 tysięcy. A bonusie będzie 0 na pewno. Tak. Diament. Bo jak tu mamy chyba te 2 złote wygrane, to tu chyba już nic nie będzie, mi się wydaje. Aczkolwiek się mogę mylić. X, X, X. 2 złote wygrane. Czyli drapka idzie do wygranych. Do wygranych. To była drapka numer 45 wygrana. I kolejna idzie na tablicę 47. Drapiemy, drapiemy. Nie ma czasu. Stówka, 2 złote, 4 złote, 50 złote, 50 tysięcy, 500 złoty, 2 złote, 50 złote i 50 tysięcy. Ta wygląda na przegraną. Tutaj wygląda na przegraną, ale tutaj może coś się kryć. I mamy tutaj diament. Także przegrana jest. Sprawdźmy sobie kontrolne. N, B, X. Przegrana. I do przegranych. To były 40 i teraz będziemy zdrapać 90. 90 i weźmiemy sobie 91. Od najniższej sobie weźmiemy. 100 zł, 50 zł, 500 zł, 2 zł, 100 zł, 50 tysięcy. Mamy szansę na 100 zł.
50 zł, też jest szansa. 500 zł jest szansa. A mamy tu 2 złote. Także co? Tu nic nie ma. Nie ma trzech takich samych kwot. A tutaj w bonusie mamy diament. Także przegrana zdrapka BNX. Przegrana zdrapka. I druga 90 to będzie 93. I mamy 50, stówka, 2 złote, 100 zł, 4 złote, 50 tysięcy, 50 zł, 2 złote. I będzie 2 złote, czy nie? Jest 2 złote. Jest wygrana. Mamy 2 złote wygrane. XX. 3 razy X. A w bonusie będzie 0 na pewno. Sztabka. To jest numerek 93. Wygrana. 2 złote. Odkładamy do wygranych. No to ładnie, ładnie. Się trochę zwraca, nie? Troszkę się zwraca. 95. Stówka. Stówka. 2 złote. 4 złote. 50 tysięcy. 500 zł. 50 tysięcy. Drugi raz. Stówka drugi raz. 2 złote drugi raz i 50 zł. Przegrana zdrapka? Zobaczmy bonus. Może w bonusie jest coś. A w bonusie mamy dukaty. Zdrapka przegrana XXFN. Idzie do przegranej zdrapka. Kolejna 90 to 97. Numerek. Numery. 4, 2, 50, 4, stówka, 500 złotych, 100 złotych, 50 tysięcy i 50 tysięcy. Przegrana. Zobaczmy bonus. A w bonusie mamy sztabka, czyli zdrapka przegrana. BF, BFX. Przegrana zdrapka z numerkiem 97. I ostatnia 90 to jest numer 99. Jest 99? Jest, nie? 99. Drapiemy. Te 2 złote, 100 zł. Kolejne 100 zł.
2 złote, 50 tysięcy, 50 zł, 4 złote, 4 złote i ostatnia to 2 złote. Mamy wygraną. Bardzo dobrze. 4XXX się zgadza. I bonus to sztabka. Ale mamy wygraną kolejną. Bardzo dobrze. Jak się zwraca, to dobrze. To była ostatnia 90. I teraz sobie przechodzimy do zestawu 10. Zestaw 10 i to będzie 10. Czyli byśmy sobie zaczęli chyba od jedynki, co? Ja bym sobie zaczął od jedynki, bo mam tutaj 10 zdrapek. Sobie zaczniemy od 10, od tego. O. Tak zrobimy. I mamy tutaj... Sobie przesunę tutaj coś, nieco, nieco. O. I mamy numerek 1. Drapiemy. Kolejny, czyli już 10 sobie zdrapaliśmy i w 5, w 4 była wygrana. Czyli na 10 zdrapek 4 były trafione. I bardzo dobrze. Numerek 1. Drapiemy. 50 tysięcy, 4 złote, 500 zł, 50 tysięcy, 500 zł, 50 zł, 50 zł po raz drugi, 2 złote i ostatnia to 100 zł. Czyli tutaj nie ma. 50 jest dwa razy, 500 dwa razy, 50 tysięcy dwa razy. Nie ma wygranej. A tutaj w bonusie jest sztabka. Kontrolne to NB F. Także przegrana jedynka. Idziemy do dwójki. Zdrapka numer 2. 100, 500 zł, 50 zł, 100 zł, 50 tysięcy, 4 zł, 4 zł, 50 tysięcy i 2 złote. Także tu nic nie mamy wygranej, żadnej, a bonusie diament. J, J, N, X. Przegrana zdrapka. Idziemy do trójki.
50 tysięcy, 2 złote, 4 złote, 4 złote, 50 zł, 2 złote, czyli mamy szansę na 2 i 4, 500 zł, 500 zł i 100 zł. A bonus to sztabka. I mamy kontrolne przegrane JXF. Zdrapka z numerem 4. 50 tysięcy, 100 zł, 2 zł, 50 zł, 500 zł, 500 po raz drugi, 4 zł, 4 zł i 50 zł. Także nie mamy trzech takich samych kwot przegrane tutaj, a w bonusie diament. Kontrolne to JFN. Przegrana zdrapka. Z numerkiem 5 teraz. 50 tysięcy, 50 zł, 50 zł, 4 zł, 2 zł, 2 zł, 50 tysięcy, 4 zł i 2 zł mamy wygrane. Jest 3 razy 2 zł, mamy wygrane 2 zł, a w bonusie mamy dukaty. I będzie XXX. Mamy 3 razy X, się wszystko zgadza. Kolejna zdrapka to 6. Numer 6. 500 zł, 4 zł, 100 zł, 100 zł po raz drugi, 500 zł po raz drugi, 2 zł po raz raz, raz, 2 zł i ostatni rządek to 50 zł po raz pierwszy, 4 zł po raz drugi i 50 tysięcy po raz pierwszy. Nie ma wygranej, a w bonusie mamy sztabka, czyli przegrana zdrapka F X J. Kolejna to jest numer 7. Widać, widać. 100 zł, 4 zł, 500 zł, 4 zł, 100 zł, 50 tysięcy, 50 zł, 50 tysięcy i 500 zł.
Nie ma nic, a w bonusie mamy worek. XJF. Przegrana z numerem 7. Przechodzimy do ósemki. I mamy tak. 2 złote, 2 złote, 500, 100 zł, 4 złote, 4 złote, 50 tysięcy, 500 zł i 50 zł. 500 i 50, dobrze. Nie ma wygranej. A bonus to diament. Nie ma wygranej. Numer 8. <clears throat> Zostały jeszcze dwie zdrapki. I tak, numer 9 to 50 tysięcy, 50 tysięcy, 100 zł, 2 złote, 2 złote, 4 złote, 2 złote. Czyli mamy wygrane 2 złote. 500 zł i 100 zł. Czyli mamy trzy takie same kwoty, a w bonusie dukaty. I to będzie XX. Tak. Mamy 3 razy X wygrana numerem 9. A dziesiątka, ostatnia zdrapka, co nam, ostatnia zdrapka z 20, co nam da? 50 tysięcy może dać 100 zł, a może dać 50 jednak. 4 zł też może być. 500 zł jak bardziej. Drugie 500, o! 50 zł. 2 zł i ostatnia to 100 zł. Także było 2 razy 100, 2 razy 500, 2 razy 50 tysięcy. A w bonusie to sztabka. Także mamy zdrapane wszystkie zdrapki. W bonusie nie było nic. W bonusie nie było nic. I tutaj mamy wygraną. W tym zestawie mamy wygraną raz, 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 dwa. Mamy wygrane dwie zdrapki. To tak, podsumowanie. Z numerem 9 mamy 2 złote wygrane. Z numerem 9 2 złote.
Z numerem 5 2 złote. Tu mamy 4. 4 złote. 4 złote. Tu mamy kolejne 2 złote. To jest 6, 8, 10. I tu mamy 4 złote, to jest 14. 14 zł wygraliśmy, moi drodzy. Na 20 zdrapek 14 zł wygrane. No, trochę słabo, nie? Troszkę słabo. Tu mamy dziewiątkę. I tutaj jest XX. 2 złote. I tu mamy 2 złote. Jedna wygrana, druga wygrana. 4 złote. Tak, 2, 4, 4, 8, 10, 12 i tutaj 14 zł. Raz, dwa, trzy. Może trochę oddalę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 zdrapek, 6 zdrapek wygranych na 20. Dokładnie tak. Czy to jest dużo wygranych, czy nie? Sami osądźcie, możecie napisać, jak to widzicie, czy dobrze, czy źle. Zdrapki po 2 złote. No, trafiło się wczoraj przy 5 zdrapkach. Jedna zdrapka dała mi 50 zł, dzisiaj 20 zdrapek dało mi 14 zł. Także no, dzisiejsze były pechowe niż te ostatnie. Dobrze, w tym odcinku już wszystko i wszystkie zdrapki zdrapane. Jakoś tam się, coś tam część się zwróciła. Nie jest źle, mogło być 0. To co, moi drodzy, życzę wam wszystkiego dobrego, miłej niedzieli i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!